Witam, do gry War Thunder właśnie zawitała nowa aktualizacja dwa dziewiętnaście Drone Age. Dzisiaj omówię wszystkie najciekawsze zmiany, które wprowadziła ta aktualizacja. Zapraszam do oglądania. Gra otrzymała nowe szesnaście czołgów, w tym takie pojazdy jak niemiecki prototyp Pantery V K trzydzieści zero dwa M, radziecki pojazd dywizjonowy T osiemdziesiąt U K i dosyć spora ilość pojazdów w magach w drzewku izraelskim. Przy okazji, jeżeli ktoś posiadał pojazd C V dziewięćdziesiąt sto pięć T M L, zostanie on odebrany i zastąpiony na nowy pojazd C V dziewięćdziesiąt sto pięć X C osiem. A jeszcze przy okazji trzeba dodać, że czołg T sześćdziesiąt dostał nowy model. Do gry zawitało też nowe osiem samolotów, w tym takie pojazdy jak S U dwadzieścia pięć i wersja jego eksportowa, Mirage dwa tysiące C S pięć i na przykład jeszcze Harrier G R siedem. Też dodano nowe osiem helikopterów, w tym całe darmowe drzewko chińskie helikopterowe i południowoafrykański helikopter Rowlak, ale też turecki w drzewku włoskim helikopter Atak sto dwadzieścia dziewięć. No i oczywiście dziesięć nowych okrętów, które zostały dodane, w tym takie kajaki jak U S S Alaska i S M S Elbląg. A przy okazji flota dostała jeszcze nowy maksymalny B R siedem zero. Nie-, niektóre starsze statki zostały dostosowane do nowego B R-u, więc przejdźmy do najważniejszego dodatku tej aktualizacji, motywu przewodniego – drony. Do gry zostały dodane drony bojowe i zwiadowcze. Drony bojowe są dostępne w grach na wyższych B R-ach, w bitwach realistycznych, podobnie jak atomówka za punkty respawnu. Zostały dodane trzy drony bojowe: rosyjski Orion, chiński Wing Loong jeden i amerykański M K jeden Predator, który będzie dostępny też dla innych nacji, które nie dostały własnego drona. Będą one w formie takiego darmowego samolotu, jeżeli ktoś nie ma wybadana na wyższych erach samolotu. Drony zwiadowcze są dostępne dla wszystkich czołgów lek szóstej i siódmej ery jako modyfikacja pojazdu. Do gry została też dodana nowa modyfikacja dla samolotów i helikopterów – gaśnice silników. Jest ona dostępna dla późnowojennych bombowców i części samolotów o napędzie odrzutowym i heli-, helikopterowym. Pojazdy dywizjonowe od tej aktualizacji będą się już badać automatycznie. Co trzy dni exp będzie już automatycznie przydzielany do pojazdu i nie będzie dało się już chomikować expa bez badania jakiegoś pojazdu dywizjonowego. Współczesne czołgi japońskie i szwedzkie dostały nowe modele załogantów. Do gry zostały dodane dwie nowe mapy. Mapa czołgowa Perdrach, umiejscowiona gdzieś na granicy indyjsko-pakistańskiej, i morska mapa Golden Bay, inspirowana okolicami San Francisco. Zostały też dodane nowe modele dla pocisków w grze, nowa wizualizacja zniszczeń pojazdów i efekty samych sobie zniszczeń pojazdów. Zaktualizowano efekt wizualny zasłony dymnej. Teraz jeżeli najedziemy na ikonkę gracza w oddziale, możemy zobaczyć jego cały line-up. I na koniec informacja, z okazji tej aktualizacji Gaijin zapowiedział Twitch Dropy. Twitch Dropy ow-, zostaną zorganizowane w dwóch falach. Od szesnastego września do dziewiętnastego września będzie można dostać naklejkę dronowego ślimaczka, naklejkę Eagle Eye i Twitch Dropowe skiny do H M S Arrowa i Type'a szesnaście prototypowego. W drugiej fali, od dwudziestego trzeciego września do dwudziestego szóstego września, będzie można dostać, y, naklejkę Watcher, dekorację trzy D Quadcopter, Twitch dropową skórkę do Z dziesięć i będzie można dostać też dwadzieścia cztery godziny konta premium za darmo. Żeby dostać Twitch dropy, wystarczy oglądać zweryfikowanych przez Gaijina streamerów. Co nieskromnie mówiąc, ja jestem tym takim streamerem, który został zweryfikowany. Więc zapraszam do oglądania w weekendy moich streamów. Będzie można odrobić sobie darmowe itemki. A ja co, dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o lajku, subiku, dziękuję wspierającym i widzimy się na streamach w weekendy kolejne dwa. Cześć!